Doberek, ja jestem Strzybor, a dzisiaj sprawdzimy nowy twab, także nie przedłużając, w tym tygodniu dostaniemy trochę o próbach Ozyrysa, będzie o kolejnej aktualizacji oraz zdrowiu psychicznym, a także o cosplayu. Naszym pierwszym tematem są próby Ozyrysa i tak naprawdę jedyna informacja to to, że odbędą się w formule wolnego strzelca. Bungie zapoznało się z opiniami graczy na ich temat i wyciągnęli kilka wniosków, ale za bardzo się z nimi nie podzielili. Nowe informacje odnośnie usuwania treści. W jednym z poprzednich twabów Bungie informowało, że treści związane z Destiny dwa były blokowane. Dotyczyło to również ich kanału, a działo się to, ponieważ ktoś podszywał się pod ich usługę ochrony własności intelektualnej. Udało się w końcu znaleźć odpowiedzialną za to osobę, wobec niej są podejmowane już kroki prawne, a zidentyfikowanie tej osoby pozwoliło wyeliminować pewne problemy z odnawianiem licencji na pobieranie zarchiwizowanej muzyki. Przechodzimy do raportu, a w nim informacje o poprawce cztery jeden zero cztery. Wejdzie ona do gry we wtorek dwudziestego ósmego czerwca, o osiemnastej zaczną się prace serwisowe, o osiemnastej piętnaście Destiny przejdzie na offline, o dziewiętnastej poprawka będzie dostępna na wszystkich platformach, we wszystkich regionach, a o dwudziestej trzeciej zakończą się prace serwisowe. Powinna ona naprawić między innymi strzelanie przez barykady, cienkie ściany i bańki z modyfikacją przeszywająca broń boczna. Do tego efekty, które powodowały problemy z wrażliwością na światło, nieaktywne wyzwania w szklanym skarbcu oraz brak wzmocnienia skuteczności w powietrzu z kilku przedmiotów. A ze znanych błędów gracze nie mogą przestać śledzić wzorca potrzebnego do stworzenia szeptu Nezareka, pokonywanie celów, gdy aktywna jest promienistość eliminacji nie zwraca energii walki wręcz gdy gracz korzysta z niej wraz z rozdaniem Kalibana, po zastosowaniu ulepszonych cech na broniach mini narzędzie Kalus i Drang wersja barokowa nie pojawia się mistrzowska obwódka, wyzwanie sezonowe Pusty Żal nie może zostać ukończone, jeśli gracz podniesie kosę w ostatniej potyczce lub użyje cech broni, które wywołują eksplozję, na przykład ważki. Co do cosplayu, to jest wspomniany tutaj Cheap Cosplayer Guy. Jako że jemu udaje się robić jak najtaniej swój cosplay, to i my możemy spróbować zrobić coś takiego, a udostępniając to z hashtagiem Shreds of Light możemy zostać wyróżnieni w dniu Bungie w specjalnym twabie. Filmy tygodnia to Dwoistość solo, ale tylko nauki i bez interfejsu oraz Destiny X Naruto, a arty tygodnia to Light and Thunder oraz Crow and His Nightmare. Odnośnie zdrowia psychicznego, Bungie przypomina, że mają stronę poświęconą właśnie temu zagadnieniu. Możecie dowiedzieć się więcej o narzędziach, które mogą pomóc. Są tu informacje od stanów lękowych po depresję i radzenie sobie ze stratą. Tak oto kończymy tego twaba, jak sami widzicie, nie są one ostatnio zbyt długie. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor, do zobaczenia.